Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku dalej kontynuujemy budowę czołgu 7TP. Jest to seria dla początkujących modelarzy, niedoświadczonych i tych, którzy no po prostu chcą zbudować sobie czołg, a nigdy nie mieli nic wspólnego <laughs> z modelarstwem. I w dzisiejszym odcinku będziemy malować. Jak widzicie, potrzebujemy ramkę P. Czarny 1 i 2 to są oznaczenia części tutaj na tej ramce. To jest jedynka i to jest dwójka. To będzie na czarno pomalowane, a cała reszta będzie na zielony. Zielony kolor z Hataki B088 lub inny kolor, który macie. Tu jest seria niebieska przeznaczona dla pędzla, pod pędzel generalnie, ale ja używam tego w aerografii. To jest bardzo ważna rzecz. Nie wiem, czy słychać. Kulka w środku. Trzeba to dobrze rozmieszać. Tak samo trzeba dobrze rozmieszać tutaj czarny kolor. To też jest Hataka z serii niebieskiej. Jak wiecie, obiecałem, że będę używał Evolution, ale stwierdziłem, że na pierwszy, znaczy generalnie mam dwa aerografy, które jeszcze nie malowały u mnie. To jest ten Ophir, który ma specyficzną budowę, ponieważ ma troszeczkę inną dyszę niż inne. Zobaczymy, na pierwszy ogień on akurat pójdzie. Evolution też będzie używany, ale troszeczkę później. W tym momencie mamy taką robotę, można powiedzieć, z większymi elementami. Zaraz jeszcze przygotuję tylko jeszcze powietrze i zaraz będziemy malować. I teraz wiele razy były pytania, jak rozcieńczać i tak dalej. Znaczy ta farba praktycznie jest już rozcieńczona. Jeżeli kupicie świeżą farbę, to ona już jest rozcieńczona, w razie czego mam tutaj jeszcze rozcieńczalnik, też musi być oryginalny. Najlepiej jak jest oryginalny, Hataki, <laughs> nie ma żadnych problemów. Dzisiaj nie będziemy wycinać, nie będziemy szlifować, nie będziemy piłować. Zajmiemy się tylko i wyłącznie malowaniem elementów. I teraz pytanie, dlaczego akurat ten kolor jako bazowy pójdzie? Ponieważ w tym kolorze czołgi wychodziły z produkcji, z fabryki. Tak, w zielonym. Z tego co wiem, z tego co czytałem, z zielonym. W zielonym. I później dopiero w jednostkach remontowych miały nakładany kamuflaż. Ten kamuflaż był rozmyty, on nie był ostry. On miał być rozmyty, ponieważ takie było w 36 bodajże takie zarządzenie wyszło, które mówiło o tym, jak czołgi, znaczy generalnie broń pancerna ma być malowana. Ja używam tego zestawu, ponieważ tutaj są te... Tutaj na ten pierwszy nie patrzcie, bo to jest raczej tutaj dla ciągników Ursus, Fiatów, ciężarówek i takich innych. Nas interesują generalnie te trzy kolory, które składają się na kamuflaż czołgów 7TP między innymi z września 1939 roku, więc tutaj to wszystko na czarno będziemy malować, a to tutaj wszystko będziemy malować na kolor zielony, konkretnie mówiąc B088. Więc jeżeli mamy to już dobrze rozmieszane, to będziemy po prostu wlewać. Ja może tutaj jeszcze zobaczę, jak ten w ogóle aerograf, bo to jest takie, wiecie, to też jest wszystko. O, teraz dam dosłownie kropelkę rozcieńczalnika. Widać, że już mi poleciało. Dam troszeczkę, żeby, bo tak jak powiedziałem, ja nim nie malowałem jeszcze w ogóle, wcale nim nie malowałem już, ale to widzicie taki efekt? Co się dzieje? To się dzieje, że prawdopodobnie gdzieś tutaj mamy problem z powietrzem. Ale zobaczymy. Słuchajcie, no próba, tak? Test. Dlatego <clears throat> wziąłem, bo wiedziałem, że coś może być nie tak. Wow. Dobra. Okej, tutaj odkręcam, ale widzę, że tutaj już troszeczkę się farby zebrało, bo ona prawdopodobnie sobie gdzieś tam leżała. Ja tutaj się postaram to wyczyścić. Farba była niekoniecznie przechowywana tak powinna być w ten sposób przechowywana, więc taki mały efekt. Dobra, ja to posprzątam i zaraz wracam. Ok, słuchajcie, tutaj znalazłem jeszcze takie zakrywotko do tego, żeby mi tutaj się nic nie bąbelkowało. Zdaję sobie sprawę, że coś tutaj jest z uszczelkami nie tak, ale już pomijam fakt, wszystko zdarzyć się może, więc farba nalana i tak jak powiedziałem, tutaj jedynka, dwójka to jest czarne, a tutaj cała ta reszta będzie malowana na kolor zielony. Zaczynamy troszeczkę dalej, tak? Nie już na samym elemencie, tylko zaczynamy gdzieś wjeżdżać poza elementem i dopiero wjeżdżamy na...
Widzicie efekt? Ojej. Dobra, słuchajcie, jakoś sobie tutaj z tym muszę poradzić. Prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, jest coś, co blokuje albo igłę, albo dyszę. To jest taki wytwór chińskiej myśli technicznej. I teraz tak, tutaj jeżeli coś się dzieje, możemy zawsze sobie tą dyszę przeczyścić patyczkiem higienicznym. Odginamy igłę do tyłu i tak delikatnie tutaj czyścimy. Powinno to pomóc. Jeśli nie pomaga, możemy zawsze to ściągnąć. O kurde. I rozcieńczalnika jeszcze dać do tej farby. Ale to będzie wina, tak mi się wydaje, to jest 90%. Czy to jest wina po prostu aerografu. Co prawda go, tak jak mówię, przepłukałem go rozcieńczalnikiem przed użyciem, ale to jest po prostu, tutaj zakładam z powrotem, już tym wypaprany, ale <laughs> nie no, słuchajcie, tak się pracować nie da, ale spróbuję chociaż tą ramkę dokończyć. Teraz znowu farba jest moim zdaniem zbyt bardzo rozcieńczona, ale dobra. Zaczyna to znowu pluć. A więc jak oceniam ten aerograf? Ten aerograf oceniam na, że trzeba go rozebrać i sprawdzić po prostu całego.
Być może trzeba będzie jakieś uszczelki wymienić, jak znajdę, albo zastosować pastę, tą taśmę teflonową do gwintów. Dobra, słuchajcie. To już... A mogłem wziąć Evolution, tak? <laughs> Mogłem wziąć Evolution. I podejrzewam, że problemów by nie było. Nie wiem. Jakoś ten się aerograf dziwnie zachowuje. Dobra. Jeżeli malujecie pędzlem, to nie będziecie mieli tego problemu. Po prostu należy pomalować te elementy, które są na tej ramce na zielono. Z jednej i z drugiej strony. Dobra, teraz ramkę odkładam. Biorę się za następną. Dobra, słabe ciśnienie już jest. Dolewam farby. Mieszam przy pomocy wykałaczki, a tutaj już jest taka pianka cudowna. Jest taki, kurczę, do spieniania mleka po prostu. <laughs> Dobra, ale tak jak powiedziałem, wy mając jakiś swój sprzęt, albo malując pędzlem, już nie macie tego tutaj, po prostu jest eksperyment w postaci tego, że używam pierwszy raz aerografu, który ma tutaj taką stożkową głowicę, ona nie jest wkręcana, tylko jest wciskana. Więc tak jak widzicie, jeśli chodzi o jakość, no, tak, jeśli chodzi o jakość, to pojawia się piana.
Pojawia się piana i tak naprawdę trzeba byłoby go rozebrać i sprawdzić uszczelnienie. Ok, i teraz druga strona. I przekładamy sobie jeszcze tak. Dobra, i to co pokazywałem, odginamy do tyłu, czyścimy. O, farby już chyba nie ma, więc musimy ją uzupełnić. Takie przygody. Generalnie po tym malowaniu aerograf cały pójdzie do mycia. <laughs> Jeszcze tutaj. No teraz już coś naprawdę się zablokowało. Dobra.
Dobrze, i teraz to odkładamy. Wracamy do tej ramki i tutaj spróbujemy też podobnie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli mamy jakieś tutaj trójwymiarowe elementy na ramce, trzeba z każdej strony po prostu podejść i pomalować je. Dobra, słuchajcie. Zielony zrobiony. Będzie jeszcze trzeba zrobić czarnym, czyli powtórzyć to samo, chyba już nie tym aerografem. Będę starał się chyba jednak Evolution użyć. Dobra, słuchajcie, instrukcję macie, czyli czarny 1, 2, zielony cała reszta i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie powtarzajcie moich błędów. <laughs> Nie próbujcie malować czymś, co dopiero do Was przyszło z Chin i wygląda w ten sposób i daje takie efekty. Miłego wieczoru Wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.